Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam zaproponować muchę, która tak naprawdę zadziwiła i samego mnie. Od razu na początku zaznaczę, że jeszcze nią nie łowiłem, ale z tego, co słyszałem od bardzo wiarygodnych muszkarzy, jest to wzór bardzo, bardzo skuteczny. Nie wiem, na czym polega skuteczność tej muchy. Być może na tym, że po pierwsze powstała z zupełnie nowych materiałów, a po drugie dlatego, że takiej muchy jeszcze ryby nie widziały. Jakiś czas temu, kiedy moja córka chodziła do gimnazjum, miała taki przedmiot, który nazywał się szumnie coś z niczego. Tak naprawdę była to jakaś tam lekcja techniki. Głównie szumna była nazwa. I ja dzisiaj Wam chciałbym właśnie zaproponować taką muchę typu coś z niczego. Jak pewnie już się zorientowaliście, chodzi o muchę, która nazywa się mop. Zresztą bardzo dobrze nazwa oddaje materiał, ponieważ zrobiona została z czegoś, co wszyscy, a przynajmniej większość z nas doskonale zna, czyli z mopa, takiego czegoś do mycia podłogi. No i mamy właśnie to coś z niczego. W życiu nie przypuszczałem, że taki przedmiot może posłużyć do budowy muchy. No, okazało się jednak, że byłem w błędzie. Zapraszam na film. To co? Zaczynamy. Nić mamy już nawiniętą. Mocujemy nasz mop. Posłuchajcie, wersji tej muchy jest całe mnóstwo. Jedni robią ją bez dociążenia i właściwie ta mucha wygląda w ten sposób właśnie, że mocuje się tylko mop do haczyka i nawija nić i to jest tyle. Inni z kolei robią właśnie w ten sposób, że dociążają <clears throat> czy to główką, czy ołowiem i też na tym kończą. Ja zrobię trochę bardziej wysublimowaną tę muchę, więc dodamy odrobinę dubbingu. Ja dodam taki ice dubbing. On teoretycznie jest czarny, ale w zasadzie to jest fioletowy, ciemnofioletowy, taki odcień on daje. Zaraz nawiniemy go na nić. No i w zasadzie prawie nasza muszka będzie gotowa.
Dubbing już na nici. Nawiniemy go. Zrobimy z niego taki kołnierzyk. Oczywiście możemy go trochę wyczesać, żeby te pojedyncze promienie, pojedyncze kawałki falowały w trakcie pracy i przypominały odnóża. A możemy zostawić tak, jak jest. Kończymy finisherem. Oczywiście nie zapomnijcie o szelaku czy innym kleju. Nasza mucha już jest gotowa. O, popatrzmy. Tak wygląda w pełnej krasie. Myślę, że będzie skuteczna. Ci, którzy jej używają, twierdzą, że jest bardzo skuteczna. Skąd się bierze skuteczność? A pewnie z tego, że jest po prostu nowa. Nowy kształt, nowy materiał, więc i ryby bardziej dają się nabierać. Dziękuję za dzisiejszy film. Zapraszam na kolejne. Do zobaczenia.